W Książenicach drugiego zrzutu nie było, tylko był jeden właśnie i u tatusia to się wszystko zładowało. To był podstawiony, to było trzech skoczków, młodzi, wysocy, przystojni chłopy, przystojni faceci. Jeden z nich wyjął czekoladę i mówi, to dla was z Anglii.
Brytyjska czekolada.
Tak. To wiem z tego, że to był rzut z Anglii.
A gdzie on zawisł? Gdzieś na drzewie.
Gdzieś na drzewie zawiózł. Czyli no może tamci, nie wiem, może wiatr, może coś, że wylądowali na terenie otwartym, a ten zawiózł, no gdzieś zawiózł na drzewie w każdym bądź razie. To pamiętam, bo się potem śmieli, że fajtłapa. <laughs>
7 września w Grodzisku Mazowieckim obchodzony był jako Dzień Cichociemnych. Tego dnia z inicjatywy Fundacji imienia Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej w podgrodziskich Książenicach odbyły się uroczystości upamiętniające 15 cichociemnych skaczących na placówkę odbiorczą Solnica w latach 1943-44. Obchody rozpoczęły się odsłonięciem tablicy upamiętniającej skoczków spadochroniarzy Armii Krajowej.
My w Książenicach nie znaleźliśmy się tylko dlatego, że tu jest miejsce, tylko dlatego, że to właśnie w Książenicach, czy na granicy pomiędzy Książenicami a Radoniami były zrzuty. I tutaj żyją rodziny. I dzisiaj między innymi jedna z tych rodzin będzie brała udział w odsłonięciu tablicy pamiątkowej, które pomagały akowcom, organizowały te zrzuty, przetrzymywały. Mało tego, okazało się, że to, co zrobiła fundacja, za co jestem bardzo wdzięczny, że przypomnieliście nam o tych faktach, spowodowało, że my tak naprawdę od nowa odkrywamy historię i odkrywamy to, że na terenie Książenic, Marynina żyje jeszcze wiele rodzin, które brały aktywny udział w tamtych wydarzeniach.
Następnie udaliśmy się na pola książenickie po to, aby wziąć udział w mszy polowej w intencji cichociemnych, a następnie obserwować rekonstrukcję przygotowaną przez jednostkę GROM, rekonstrukcję skoków z udziałem cichociemnych. Były to skoki zarówno z niskiego pułapu, odpowiadające tym sprzed 70 lat, jak i te z wysokiego już pułapu, w których wziął udział Aleksander Tarnawski, pseudonim Upłas, a więc jeden z ostatnich już żyjących cichociemnych, który z pilotem tandemowym wykonał skok na zrzutowisko. Wśród skaczących tego dnia była również Agnieszka Polończyk, wnuczka Bolesława Polończyka, pseudonim Kryształ, a więc jednego z cichociemnych, który skakał w okolice Grodziska i tutaj rozpoczął swoją misję w kraju. Skok z udziałem cichociemnego Aleksandra Tarnawskiego był kulminacyjnym punktem obchodów, niemniej nie był finałem, dlatego że potem mieliśmy okazję obserwować rekonstrukcję odbioru zrzutu zaprezentowaną przez grupę rekonstrukcyjną Radosław.